Cześć i siemanko, z tej strony Hubert. Dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić głos w Bandicamie, jeśli w Waszych plikach Was nie słychać. Na początku naciskamy wideo, później ustawienia tutaj na dole i tutaj mamy taki kodek i zapewne macie MPEG myślnik 1 L2, a musicie mieć ustawione PCM. Naciskamy OK. Tutaj wyżej macie także ustawienia. Tutaj macie dźwięk, dźwięk musi być. Tutaj podstawowe urządzenie, mikrofon, macie Windows, Win 7 Sound i to dalej. To pierwsze, czyli. A powinniście mieć mikrofon Connect Smart Audio HD. Naciskamy na to. Troszkę może się dobrze. Naciskamy OK i powinno śmigać. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Trzymajcie się i pa!